Cześć moi drodzy, słuchajcie, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie rozpakowanie. Słuchajcie, rozpakowanie obudowy, o którą się pytaliście, SilentiumPC Gladius X80 Pure Black. No gdzieś tu posiałem, o, tu jest do rozpakowania rzecz niezbędna, czyli moje stare, już zjedzone na niejednym kartonie nożyczki. To jest obudowa typu MIDI Tower. Co mamy na opakowaniu? To oczywiście samo zdjęcie obudowy i podstawowe informacje techniczne. Dwa porty USB 3.0, oczywiście na górze obudowy stacja dokująca, tak zwany hotspot. Tutaj dysk jest wkładany od góry de facto. Kompatybilne z długimi kartami graficznymi do 350 ml, do 8 kart rozszerzeń, czyli mamy o jedną zatokę więcej niż w przypadku standardowych obudów. Filtry, no, cała ilość tutaj dodatkowych informacji. Sobie zobaczymy większość praktycznie na obudowie. Prosiliście mnie też, żebym się przyjrzał kablom, bo widzieliście już, że ten karton stoi od tej obudowy, czekał na rozpakowanie. Kablom tym od tego panelu frontowego, także sobie zaraz się tym zajmiemy. Teraz tak, obudowa jest w kartonie, ja to szybko wyjmę na górę. Zaraz do Was wracam. Ok, obudowę mam już do góry. Przede wszystkim jedna rzecz, jest sporo cięższa od M40. Jest większa od niej, to od razu widać, jest szersza i jest chyba troszeczkę dłuższa, chociaż tu się mogę troszeczkę mylić. Ok, tak, może zaczniemy od frontu, tylko muszę sobie tutaj pomóc troszeczkę. O, tak, żeby nie spadła. Przede wszystkim tak, meszowy cały front, zatoki 3,5 cala. Mamy bodajże 3, ponieważ tutaj też będzie kompatybilna zatoka, jeżeli wyjmiemy sobie zaślepkę, ponieważ tutaj mamy też dodatkowo przejściówkę na 2,5-calowe, przepraszam, 3,5 calowy jakieś urządzenie, na przykład przykładowo czytnik kart pamięci, z którego ja zresztą sam często korzystam. Także przód jest stonowany, jest podobny troszeczkę do M40, z tym, że nie ma tutaj żadnego loga producenta. Plastik jest bardzo dobrej jakości, powiem Wam szczerze, i tak patrzę na spasowanie elementów, no to nie widzę tutaj, żeby coś było niedorobione, także obudowa jest bardzo ok. Teraz tak, przejdziemy sobie do drugiego boku. Widzę, że cztery bardzo podobne nóżki. I teraz tak, panel roboczy. On czy tu jest dokręcony? Nie, nie był dokręcony, troszeczkę latał, teraz jest ok. Zobaczcie, że ta przerwa jest tutaj praktycznie wszędzie równa, nic nie wystaje i co jest dużym plusem, to teraz przede wszystkim filtry. Zobaczcie, filtry mamy wkładane od boku, filtry siateczkowe.
Także bardzo prosty dostęp do czyszczenia tych filtrów, jeden i drugi, na dwa wentylatory, aczkolwiek czy one są w opcji? Nie, są tutaj zainstalowane wentylatory. Do nich dojdziemy. Panel frontowy też jest na pewno zdejmowany, dokładnie. Nie ma sensu, żebym całości teraz w ogóle zdejmował, także to niech sobie tutaj leży. Zobaczmy, co jest do góry obudowy. Ok, słuchajcie, lecimy sobie z górą obudowy. I teraz tak, zaczniemy oczywiście od przycisków Power oraz Reset. I tu niestety widzę, że jest dokładnie ta sama wada co w M40, właściwie wada jak wada, jest po prostu taka, a nie inna konstrukcja. Da się tylko kamerę trochę przesunę. Taka, a nie inna konstrukcja całości, czyli przyciski są bardzo podobne i generalnie rzecz biorąc możemy pomylić power z resetem, tym bardziej, że jeden jest obok drugiego. Reset jest troszeczkę mniejszy, jak widzicie, natomiast chciałem tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz. Przede wszystkim, jeżeli pamiętacie obudowy wcześniejsze, które tutaj testowałem od SilentiumPC, to tam w jednej z nich, już nie będę wracał nawet do której, był problem z przyciskami. Od góry właśnie te przyciski no nie były dobrze wykonane. Natomiast tutaj już SilentiumPC duża poprawa, ponieważ po prostu przyciski chodzą rewelacyjnie. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Dalej, to co najważniejsze, czyli te wszystkie porty, które mamy, z których możemy korzystać. Pokażę tylko, czy widzicie wszystko. Tak troszeczkę poprawimy widok i tak powinno być ok. To porty USB. Tutaj mamy USB 3.0, są SS oznaczone, dwie sztuki, jeden i drugi. Dalej mamy dwa porty USB w standardzie 2.0, jeden i drugi też zaślepiony. Wejście mikrofonowe, wyjście słuchawkowe oraz tutaj fan LED on-off, czyli podświetlanie wentylatorów i kontrola obrotów. Low, high oraz stop. Na top, na front, na rear, czyli na górę, przepraszam, na tył. Logo SilentiumPC i co tu jeszcze mamy? O, zobaczcie, no kurde, rewelacja. Przede wszystkim czytnik kart pamięci już zintegrowany w obudowie, także świetna rzecz, tym bardziej, że karty SD są bardzo popularne tutaj, na pewno duży plus za to. Ok, to niech idzie sobie na razie z powrotem na miejsce. Wiem, że troszeczkę Wam zasłaniam. Ok, także porty mamy zaślepiane. No wiem, że nawet się przydaje zaślepienie tych portów. I tutaj z kolei od samej góry, gdzie widzicie, tutaj jest taka klapka. Może to troszeczkę nachylę, to będziecie lepiej widzieli. Mamy dock hotswapa do instalacji dysku serial ATA, SATA. I czy góra jest tak samo otwierana? Nie, tu troszeczkę inaczej. Tu musimy sobie pchnąć i przesunąć cały filtr, żeby się do niego dostać. Zobaczcie. Filtr też siateczkowy, nie jest na zatrzaski, tak jak był w M40. Ja troszeczkę oddalę, żebyście teraz mogli to lepiej widzieć. Ok. I zobaczcie, bardzo prosty dostęp i tutaj się to samo nam nie otwiera. Tu dodatkowo mamy siateczkowe filtry przeciwkurzowe i miejsce na instalację dwóch, widzę, opcjonalnych 120 mm wentylatorów. To w sumie wezmę na bok, bo tak obudowa będzie zaraz do testów testowana. Nie, to jest zasuwane. Ok, teraz jest zamknięte. Jedziemy sobie od razu ten panel nieroboczy, czyli drugi, z drugiego boku, z drugiej strony. Ok, trochę oddalimy sobie, żeby coś tu było widać. Dobra, i tu jak widzicie panel jest pełny. Ale nie jest żadne zaskoczenie, niewiele obudów, które ma tutaj cokolwiek innego, cokolwiek zmienione. Dobra, i zobaczmy jeszcze tył obudowy. Tył obudowy, no raczej można powiedzieć, wygląda prawie standardowo, prawie, ponieważ mamy tutaj 4 przepusty na chłodzenie cieczą, ale z bardzo sztywnymi kołnierzami. Zainstalowana 120 SilentiumPC i tych portów 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dokładnie. Na dole montowany zasilacz z filtrem przeciwkurzowym typu siateczkowego, z bardzo prostym, jak widzę, wyjęciem. Ok, zobaczymy teraz sobie od razu wnętrze. Ok, i jesteśmy już z boku, od razu możemy zobaczyć blachę. Blacha jest gruba i sztywna, także tutaj nie powinno być żadnego problemu. Widzimy wnętrze i od razu zobaczmy sobie tutaj akcesoria. Akcesoria, które są w jednej zatok do instalacji dysku. To są dokładnie takie same, zobaczcie, sanki jak w przypadku M40 z możliwością instalacji opcjonalnego wentylatora. I opcjonalne wentylatory możemy również tutaj z boku zainstalować. Przede wszystkim ten blok cały jest wyciągany. Tak i tak możemy go wyciągnąć. Zobaczcie sobie, go możemy wyciągnąć. Zwiększamy przestrzeń, gdzie możemy zainstalować kartę graficzną. I przy okazji tutaj widzimy od razu wentylatory 120 podświetlane, LEDowe, a tych zatok mamy tutaj 4 i tutaj 4, czyli 8 możliwych do zainstalowania dysków. Bardzo prosta instalacja, beznarzędziowa, nic nie jest przykręcane, tak jak wspomniałem, również beznarzędziowo instalowane napędy optyczne do 3 sztuk, z tym, że tutaj mamy przejściówkę. Tutaj są elementy do przejścia na 3,5 cale. Ok, teraz tutaj jest oczywiście komplet niezbędnych śrubek. O, plus dodatkowy kabelek. Zobaczcie, mamy też troszeczkę opasek takich do uporządkowania kabli. Komplet śrubek, plus jakieś podkładki i plus instrukcja instalacji, to nie będę tego wyciągał. Natomiast tutaj, co się chwali, mamy przedłużkę. Od razu, zobaczcie, na 8-pinowa przedłużka, gdyby dla kogoś, ktoś miał po prostu zasilacz ze zbyt krótką przejściówką, także od razu mamy 8 pin EPS przedłużkę, duży plus, na bank będzie można sobie bez problemu pociągnąć kabel od zasilacza z tyłu obudowy.
I wnętrze. Miejsce na opcjonalny wentylator na dole, również z filtrem przeciwkurzowym, też siateczkowym. Także możemy go sobie tutaj wsadzić. Ok, mamy antywibracyjny system do instalacji zasilacza. Miejsce na wymianę tacki tutaj, na wymianę backplate'u płyty głównej, na wymianę chłodzenia bez konieczności wyjmowania płyty. Dużo miejsca, powiem Wam, jest na uporządkowanie okablowania. Jest na pewno obudowa szersza. Mamy również miejsce do zarządzania okablowaniem bez kołnierzy, ale mam tak, jeden duży przepust na dole, taki malutki, który też na upartego możemy wykorzystać, plus trzy mniejsze i przejściówkę na 8 pin. Tak, możemy tutaj bez problemu do góry sobie przełożyć 8-pinówkę. Już powkręcane widzę są wszędzie dystansy do instalacji, prawie wszędzie. Z tyłu ta 120 widzimy, śledzie też są wykręcane, nie wyłamywane. No i zobaczmy to okablowanie, o które prosiliście. Ok, jesteśmy przy tych kabelkach i przede wszystkim tak, zaczniemy. Przewód niebieski to jest oczywiście frontowe USB 3.0 podłączane do płyty głównej. Takie długie złącze, cyk, do płyty głównej mamy podłączone USB. Dalej lecimy sobie, to jest podłączenie panelu frontowego, czyli HDD LED, czyli diody do dysku twardego sygnalizujące pracę. Power SW, czyli podłączenie Power Switch do przycisku Power. Power LED to są dwa takie osobne, plus minus oznaczone, oraz Reset, Reset SW, czyli Reset Switch. Dalej mamy podłączenie kabel SATA, to jest od podłączenia właśnie zatoki do góry. No i zostaje nam, jeszcze zostają nam właściwie trzy przewody. Jeden to jest audio AC97 oraz HD audio. Coraz częściej producenci stosują, że jest tylko końcówka HD audio. One się troszeczkę różnią od siebie, niewiele, ale zawsze. I z kolei tutaj mamy USB do podłączenia USB 2.0 na froncie, też do płyty głównej oczywiście jest podpinane, plus osobne takie podłączenie pod USB, ale do czytnika kart pamięci. Także tak widzicie wygląda całe okablowanie tej obudowy. No i teraz zobaczmy jeszcze z tyłu, jak to wygląda wszystko. No okej, i jesteśmy już z tyłu obudowy. Zobaczcie, że tutaj nie tylko mamy bardzo dużo miejsca na zarządzanie okablowaniem, ale także zobaczcie, że mamy świetny system do jego zarządzania. Zobaczcie, i tutaj z boku, i z drugiej strony mamy takie specjalne, o, zobaczcie, zapinki, które umożliwiają nam pozarządzanie tymi kablami. Mała ma niestety znowu problem z zaśnięciem. Także możemy sobie tutaj te kable poprzyciągać, wystarczy to w zasadzie nadusić i już jest całość nasze. Tutaj czy to można też będzie wykorzystać? Pewnie można będzie to dodatkowo wykorzystać. Także tutaj tak samo, zobaczcie, trzeba pchnąć i całą zapinkę sobie wyciągamy. W sumie chyba bez sensu, żebym to zakładał, bo za chwilę i tak będę coś tutaj instalował w tej obudowie, żeby ją przetestować. Tak? O. Będzie ok.
Czy to cyk, zapok. W ten sposób, o, mamy teraz założone dobrze. Także dużo miejsca to jest. Podpięcie do wentylatorów Molexy. A tutaj mamy te wentylatory już podpięte do tej odpowiedniej przejściówki, przedłużki. Także powiem Wam, że kurczę, naprawdę jestem pod wrażeniem tej obudowy. Co do dołu, jeszcze tak na sam koniec już praktycznie, no to oczywiście te filtry, które widzieliśmy i cztery duże nóżki, acz tak naprawdę tylko na tych elementach się całość trzyma. Ok, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o rozpakowanie tej obudowy. Ja Wam dziękuję za uwagę. Z wielką chęcią przystąpię na pewno do jej testów, bo kurde, naprawdę wydaje się być obudowa bardzo konkretna. Aż się człowiek może zamyśleć tutaj nad tym sprzętem. To by było więc na tyle. Dziękuję Wam za ten film. Zapraszam Was wkrótce do następnych filmów. Wrócimy też troszeczkę do tej tematyki, o której wcześniej wspomniałem, czyli troszeczkę o pasach termoprzewodzących, aczkolwiek chcę przygotować ciekawy eksperyment. Muszę tylko kupić kilka kojdów do tego. I to by było na tyle, także czekajcie na następne filmy.